10 dni temu, we wtorek 17 marca, w związku z wprowadzonym stanem zagrożenia epidemicznego spowodowanego zakażeniami wirusem, ograniczono funkcjonowanie targowisk miejskich. Wówczas pozwolenie na handel mieli sprzedający artykuły spożywcze i higieniczne. Po ogłoszeniu przez rząd rozporządzenia wprowadzającego kolejne zasady bezpieczeństwa, miasto po konsultacji z sanepidem ogłosiło, że działalność targowisk miejskich zostaje wygaszana. Kolejne obostrzenia dotyczące całego kraju obowiązują również w naszym mieście. Od minionej środy w autobusach komunikacji miejskiej może podróżować tyle osób, ile wynosi połowa miejsc siedzących, czyli w naszych autobusach maksymalnie 14 osób, w Z41 25 osób, a w autobusie łaskim osób 17.
Na bieżąco monitorujemy frekwencję w autobusach. Kierowcy MZK są zobowiązani do zgłaszania do dyspozytora każdorazowych przekroczeń liczby pasażerów. Jeżeli wystąpi taka potrzeba, będziemy bisować kursy. Na tę chwilę takiej potrzeby nie ma. W dniu dzisiejszym było natomiast wzmocnienie na linii Z41. Jeden z porannych kursów obsługiwały jednocześnie dwa autobusy.
Dobrą informacją dla kierowców jest otwarcie po zakończonym remoncie przejazdu drogowo-kolejowego na ulicy Torowej. W związku z tym faktem na swoje trasy powróciły autobusy linii 260 i 262. Nowe zasady bezpieczeństwa dotyczą również ceremonii pogrzebowych, w których zgodnie z nowymi zasadami bezpieczeństwa może uczestniczyć maksymalnie 5 osób, oprócz obsługujących ceremonię. Podobne ograniczenie uczestników do 5 osób dotyczą również uroczystości w sali ślubów w Urzędzie Stanu Cywilnego. Władze apelują do stosowania się do zasad obowiązujących w przestrzeni publicznej, mówiących o niegrupowaniu się na ulicach i zachowywaniu odpowiedniej odległości między osobami. Spacery powinny być ograniczone. Lewityn pozostaje otwarty, ale zabronione jest korzystanie z placu zabaw oraz siłowni plenerowej. Urządzenia zabezpieczono folią, a przy wejściu pojawiły się komunikaty prezydenta Pabianic o wprowadzonych obostrzeniach w związku z epidemią koronawirusa. Również w pozostałych parkach oraz na skwerach miejskich obowiązują te zasady, gdzie także zamknięto place zabaw i plenerowe siłownie. Cały czas aktualny jest apel prośba zostań w domu.
Przemieszczanie się poza domem do dwóch osób za wyjątkiem rodzin, zamknięte place zabaw i siłownie plenerowe, wyjścia z domu tylko w sytuacjach koniecznych, czyli do pracy, sklepu, apteki czy z psem. I w końcu podróżowanie środkami komunikacji miejskiej zgodne z zaleceniem liczby osób. To kolejne istotne ograniczenia wprowadzone od 25 marca przez rząd w związku z epidemią koronawirusa. Obostrzenia dotyczące zarówno przemieszczania się, jak i zgromadzeń obowiązują do 11 kwietnia. To, czy one są przestrzegane, sprawdzają służby mundurowe.
Oprócz normalnej, codziennej pracy, bo taką wykonujemy, doszły nam teraz zadania związane ze sprawdzaniem zgrupowań w ogóle, skupisk w mieście.
Codziennie jest patrol szkolny, który bada to pod kątem właśnie młodzieży. Chodzi po galeriach, po parkach i ewentualnie gdzie zauważy młodzież w jakiej grupce, to po prostu zwraca uwagę, no bo na razie tylko tyle możemy. Na szczęście młodzież się stosuje i teraz zauważyliśmy, że jednak jest mniej tych osób. Jeżeli chodzą, to chodzą pojedynczo. Natomiast są też osoby starsze, które z różnych tam problemów nie reagują na te obostrzenia, tak jak mieliśmy przykład ostatnio właśnie tego banku na ulicy Zamkowej, gdzie z okolicznych nawet tutaj miejscowości ludzie nie mają kont internetowych i przyjechali po prostu wypłacać pieniążki. Te osoby w ogóle nie reagowały na to, że trzeba się od siebie odsunąć, że jakoś zachować odstęp. Także było to około 30 osób. No i to też musimy na to reagować, musimy zwracać uwagę, ale musimy być też na tyle elastyczni, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to ciężka sytuacja dla nich również. Także tylko słowa wytłumaczyliśmy, te osoby się rozstąpiły.
Priorytetem dla policjantów jest egzekwowanie tych nowych przepisów dotyczących przede wszystkim przemieszczania się ludzi oraz ograniczenia liczby pasażerów w komunikacji publicznej. No, policjanci będą kontrolować ilość osób w autobusach i tutaj warto by zaznaczyć, że osoby siedzące w pojeździe powinny znajdować się w jakiejś odległości od siebie i na pewno mogą zająć tylko połowę miejsc, które są w tym środku transportu. Jeśli chodzi o przemieszczanie się osób, to tutaj będziemy sprawdzać, czy przede wszystkim młodzi ludzie nie grupują się, mogą chodzić tylko w dwie osoby, przemieszczać się w dwie osoby i takich zobowiązań będziemy przestrzegać tutaj. Ja chciałabym zaznaczyć, że koncentrujemy się na działaniach zwłaszcza edukacyjno-informacyjnych. I tutaj wspomnę o naszych radiowozach wyposażonych w głośniki. Przez megafony podajemy komunikat, żeby osoby nie grupowały się, czy na przystankach, czy w innych miejscach, zachowywały odstęp między sobą co najmniej 1,5 metra.
Jak przyznał komendant Tomasz Makrocki, w sprawdzaniu, czy wprowadzone zakazy są respektowane, istotną rolę odgrywa również monitoring miejski. Dzięki kamerom umieszczonym w różnych miejscach strażnicy mogą łatwiej i szybciej reagować.
Tak jak mamy na przykład na Lewitynie, to też mamy tam głośnik, przez który możemy zareagować, nie musimy wysyłać patrolu. Martwimy się o to, bo <laughs> weekend teraz będzie na pewno zdecydowanie wiosenny, będzie cieplej i tutaj nasze wzmożone patrole będą, także będziemy musieli na to uważać. Natomiast monitoring bardzo się przydaje, dlatego że widzimy, gdzie jest to zgrupowanie osób i ewentualnie od razu dyżurny wysyła patrol, tak jak na przykład było w przypadku tego banku czy innych miejsc, gdzie widzimy, że coś się zaczyna więcej osób poruszać, tam wtedy patrol podjeżdża, puszczamy te komunikaty, Zachęcamy do tego, żeby się nie grupować, żeby jednak pozostawać w domu.
Komunikaty mówiące o pozostaniu w domu słychać już nie tylko z policyjnych radiowozów. Rozlegają się one również z pojazdów Straży Miejskiej.
Szanowni Państwo, tu Straż Miejska. W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią koronawirusa prosimy, aby dla własnego bezpieczeństwa pozostać w domach. Jeżeli niezbędne jest opuszczenie miejsca zamieszkania, należy unikać bezpośredniego kontaktu z innymi osobami, zachowując dystans co najmniej 2 metrów. Prosimy o niegrupowanie się, aby zminimalizować ryzyko zakażenia. Apelujemy, zostańcie w domach. To od odpowiedzialnej postawy każdego z nas, nie tylko dzisiaj i jutro, ale także przez cały czas trwania epidemii, zależy zdrowie i życie nasze oraz najbliższych.
Zauważamy, że jednak na większość mieszkańców to działa. Jest zdecydowanie mniejszy ruch tutaj w mieście. Natomiast na osoby, które pracują, które mają codzienne zadania, wiadomo, że muszą wyjść. I tak wygląda życie. Jest to dla nas, dla wszystkich jest to coś nowego. Musimy się tutaj przystosować, musimy razem wspólnie działać. I najgorsze są emocje. Właśnie tutaj apelujemy do mieszkańców, żeby nie popadać w skrajne emocje, bo to do niczego nie doprowadzi. Musimy spokojnie ten okres przeczekać. Jest zalecenie, żeby zostawać w domu i tego się trzeba trzymać, bo to jest w tej chwili jedyny ratunek, żeby ten wirus się nie rozprzestrzeniał.
Mogę powiedzieć na przykładzie pabianickiej komendy i na naszym terenie nie stwierdziliśmy takich uchybień, czyli tam, gdzie kontrolowaliśmy autobusy, tych osób była prawidłowa ilość i siedzieli w prawidłowych odstępach od siebie. Nie było też grup, które przemieszczały się wspólnie chociażby po mieście.
W przypadku łamania zakazów Straż Miejska poucza, ale może również sięgnąć po inne środki.
W tym pierwszym okresie będziemy stosować pouczenia, natomiast nie będzie to trwało w nieskończoność, ponieważ tutaj jest sytuacja naprawdę kryzysowa i muszą być to do obostrzenia, dlatego jest artykuł 116 z kodeksu wykroczeń, który będziemy stosować, natomiast policja może tutaj dawać mandaty, a my będziemy kierować wnioski do sądu. Wniosek do sądu może się zakończyć karą do 5000 złotych.
Służby mundurowe na bieżąco monitorują sytuację. Szefowie powiatowej policji, Straży Pożarnej oraz Straży Miejskiej omawiają i podejmują działania na terenie naszego miasta. Sytuacja jest dynamiczna, dochodzą kolejne zadania, choćby te związane z dowozem przez strażników miejskich żywności osobom przebywającym na kwarantannie. A tych na terenie powiatu pabianickiego obecnie jest 176. Kontrolowaniem takich osób zajmują się policjanci, którym pomagają żołnierze z 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej.
Wspólnie z policjantami służbę pełnią uzupełniająco funkcjonariusze Wojsk Obrony Terytorialnej, którzy pomagają przy sprawdzaniu i kontrolowaniu miejsc kwarantanny.
Niestety ten szczególnie trudny czas dla wszystkich to pożywka dla oszustów, którzy można wręcz powiedzieć żerują na epidemii. Z interwencją do strażników zadzwonił mieszkaniec jednego z bloków przy ulicy Tkackiej.
Dzwonił jeden z mieszkańców do nas, że para, jeden mężczyzna i kobieta chodzą po domofonach, dzwonią i przedstawiają się, że są z sanepidu i mieli badać wodę, smak czy zapach. No, nieistotne w każdym razie. Oczywiście tę informację sprawdziliśmy, sanepid nie potwierdził takich żadnych badań i żadnych osób nie wypuszcza. Natomiast chcemy przestrzec właśnie szczególnie starsze osoby, żeby nie wpuszczały, bo w tej chwili żadna instytucja nie będzie takiej kontroli prowadziła w związku z tą sytuacją, z rozprzestrzenianiem się wirusa. Także przestrzegamy, nie wpuszczamy nikogo do domu, bo to jest następny po prostu chwyt, żeby wejść i ewentualnie takie osoby no, okraść, bo do tego to ma doprowadzić.
Dlatego służby mundurowe z jednej strony apelują o rozwagę w przypadku fałszywych informacji i działań ze strony oszustów, z drugiej zaś proszą o szybką reakcję na tego typu przypadki i powiadamianie ich o tego typu próbach oszukańczych działań. Na oddział intensywnej terapii Pabianickiego Centrum Medycznego trafił nowoczesny respirator. Sprzęt warty prawie 100 tysięcy złotych przekazała Fundacja My Kochamy Pabianice, założona z inicjatywy zarządu firmy farmaceutycznej Aflofarm Farmacja Polska. Od wielu lat udzielamy placówce wsparcia, dokładając cegiełkę do lepszego zdrowia i komfortu przebywających w niej pacjentów, mówi Andrzej Furman, prezes fundacji. Nie zapominamy przy tym o lekarzach i pielęgniarkach. Chcielibyśmy, aby specjaliści z naszego szpitala mogli pracować w jak najlepszych warunkach i na najlepszym sprzęcie. Dlatego tym razem postanowiliśmy przekazać pabianickiemu szpitalowi najwyższej wydajności respirator do wentylacji inwazyjnej i nieinwazyjnej. Chciałbym, żeby nigdy nie był potrzebny, jednak w obecnej sytuacji to sprzęt, który naprawdę ratuje życie, dodaje Andrzej Furman. Specjalistyczny respirator to kolejna forma wsparcia udzielona Pabianickiemu Centrum Medycznemu przez firmę Aflofarm oraz przynależne jej fundacje. W ubiegłych latach beneficjentami były m.in. oddział anestezjologii i intensywnej terapii, który otrzymał sprzęt medyczny o wartości około 600 tysięcy złotych oraz oddział rehabilitacji, który wyposażono w 58 specjalistycznych łóżek. O tym, jak bardzo w obecnej sytuacji potrzebny jest sprzęt oraz różnego rodzaju środki ochrony osobistej, nikogo nie trzeba przekonywać. Dlatego prezydent Pabianic Grzegorz Mackiewicz zdecydował o przekazaniu na ich zakup 70 tysięcy złotych. Wygospodarowane w budżecie miasta pieniądze przeznaczone zostaną na zakup maseczek, gogli, ochraniaczy czy płynów do dezynfekcji. Tego typu środki trafią do służb ratunkowych, prewencyjnych i ochrony zdrowia.
Przypomnijmy, 70 tysięcy złotych to kolejna transza pieniędzy, które pójdą na działania zapobiegające rozprzestrzenianiu się wirusa COVID-19. Prezydent 12 marca zdecydował o przekazaniu 100 tysięcy złotych z rezerwy celowej na wzmocnienie zabezpieczenia szpitala w Pabianicach. Jednocześnie na mocy przyjętej 2 marca specustawy koronawirusowej wystąpił do wojewody łódzkiego o przyznanie dotacji celowej w wysokości 500 tysięcy złotych na działania prewencyjne prowadzone przez Pabianickie Centrum Medyczne.
Inwestycja na ulicy Warszawskiej jest, jak informuje prezydent Grzegorz Mackiewicz, mimo obecnej sytuacji epidemii koronawirusa systematycznie realizowana. Praktycznie cała jezdnia jest już gotowa. Do wykonania pozostają na pewno chodniki i ścieżka rowerowa. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej przegłosowano uchwałę, dzięki której dołożono dodatkowe pieniądze w wysokości 160 tysięcy złotych właśnie na te końcowe prace związane ze ścieżką rowerową.
Tak aby ją zmienić, czyli przede wszystkim przesunąć ją dalej od samej jezdni poprzez wywołanie takiego azylu półmetrowego. Będzie ona w związku z tym bezpieczniejsza, jak i również na zakrętach zostanie wyprostowana, nie będzie tam spowalniaczy.
Z ostatnich uzgodnień z wykonawcą wynika, że nie powinno być żadnego poślizgu i inwestycja zostanie oddana zgodnie z terminem, podkreśla prezydent miasta. Zima była dość łagodna i warunki sprzyjały wykonywaniu prac na Warszawskiej. Jak ocenia prezydent, z końcem maja mieszkańcy będą mogli już korzystać z przebudowanej ulicy. Na zdecydowanie innym etapie jest największa miejska inwestycja realizowana w ramach projektu Łódzki Tramwaj Metropolitalny etap Pabianice-Ksawerów.
Na etapie uzgodnień i zatwierdzania projektu są prace przy najważniejszym naszym naszej tramwajowej inwestycji. Wiadomo, że wiele urzędów jest pozamykanych, natomiast my od tamtego tygodnia deklarujemy pełną współpracę z wykonawcą tego zadania i będziemy osobiście we wszystkich urzędach próbowali poprzez nasze strony internetowe, poprzez zdalną komunikację z nimi prowadzić ostatnie uzgodnienia, tak abyśmy mogli dotrzymać wszystkich terminów, które wynikają z podpisanej umowy i wspomóc w tym zakresie wykonawcę, aby na czas uzyskał pozwolenie na budowę.
Od rozwoju stanu epidemii zależy, kiedy wykonawca ruszy z kolejnymi pracami na tej inwestycji. W optymistycznej wersji roboty na pierwszym odcinku powinny zacząć się późną wiosną, mówi Grzegorz Mackiewicz.
Najszybciej chyba będzie można ich zobaczyć na odcinku, który jest wydzielonym torowiskiem, czyli chociażby na odcinku ulicy Łaskiej, czy u nas po drugiej stronie miasta na odcinku ulicy Warszawskiej.
A co jeśli okres walki z epidemią koronawirusa się przedłuży? Czy będzie można przesunąć narzucone terminy realizacji inwestycji tramwajowej?
Jeżeli takie obostrzenia będą konieczne do wprowadzenia, czyli zakaz wykonywania chociażby prac na świeżym powietrzu, ich kontynuowania, albo ta epidemia tak pójdzie, że po prostu nie będzie pracowników, którzy będą gotowi podjąć się wykonywania tej pracy, no to Automatycznie wszystkie terminy będą przesuwane i myślę, że ze zrozumieniem przyjmą to wszyscy ci, którzy również współfinansują tę inwestycję, bo nie jest to tylko i wyłącznie sytuacja, która spotyka Pabianice, ale jest ogólnokrajowa czy ogólnoświatowa. Jest oczywiste, że jeżeli no przede wszystkim zdrowie i życie jest na pierwszym miejscu i nikt nie będzie z tym polemizował. Jeżeli wykonawca wystąpi do nas o przesunięcie ze względu na uzasadnione przyczyny, w których nie mógł określonych terminów dochować, to nie będziemy mieli wątpliwości, że trzeba mu umożliwić wykonywanie prac w terminach, które zapewnią przede wszystkim bezpieczeństwo wszystkim, którzy będą pracowali na tych inwestycjach.
Przypomnijmy, że termin zakończenia inwestycji związanej z realizacją projektu Łódzki Tramwaj Metropolitalny etap Pabianice-Ksawerów wyznaczono na 30 września 2021 roku. Dzisiaj o godzinie 10 Starostwo Powiatowe uruchomiło punkt przyjęć dokumentów, które muszą być dostarczone osobiście do Wydziału Komunikacji i Transportu. Zapowiedź do zainteresowanych dotarła wcześniej za pośrednictwem komunikatorów zarówno na stronie starostwa, jak i poprzez media oraz Facebooka.
Głównie są to lub przerejestrowania pojazdów sprowadzonych z zagranicy, albo samochody nowe.
Ze względów bezpieczeństwa petentów oraz pracowników starostwa w furtce przy bramie wjazdowej został ustawiony pojemnik wrzutowy, w którym można było umieścić wyłącznie takie dokumenty, które nie mogą być dostarczone drogą listowną bądź elektroniczną.
Oczywiście te dokumenty muszą również przejść kwarantannę, więc dzisiaj rozpoczynamy tą akcję. W poniedziałek będą te dokumenty, które dzisiaj tutaj zostaną złożone, będą rozpatrywane przez naszych pracowników. I po następną jak gdyby etapem jest telefon do zainteresowanej osoby z umówieniem na godzinę odbioru rozpatrzonych tych dokumentów. Mówię o tych dokumentach przerejestrowywania pojazdów. I mój apel gorący do Państwa, żeby naprawdę nie wrzucać innych dokumentów, tylko te niezbędne, których nie można załatwić drogą elektroniczną i pocztową.
Na chodniku przed starostwem zaznaczono żółto-czarną taśmą odpowiednie odległości oddzielające interesantów. Dzisiaj, mówiąc wprost, nie były one potrzebne, ponieważ petentów nie było zbyt wielu. Pojemnik na dokumenty, jak informuje Robert Kraska, wystawiany będzie codziennie w dniach roboczych w tych samych godzinach od 10 do 13:30.
Miłego dnia życzy Kruk. Tak wygląda mural autorstwa znanego pabianickiego artysty Adama Wirskiego. To pierwsze w tym roku jego plenerowe graffiti, które powstało w naszym mieście.
Tym razem projekt nosi nazwę Miłego Dnia i tak będzie się rysował, tylko będzie w różnych formach. Zawsze to będą te dwa wyrazy, czyli Miłego Dnia życzy Kruk. Znajdą się one w kilku, kilkunastu, może nawet miejscach w Pabianicach, żeby umilać mieszkańcom spacer, wycieczkę, znaczy wycieczkę, drogę do pracy, drogę z pracy, drogę do domu. Założenie jest proste, kolorowy, czytelny napis w fajnych miejscach i to jest pierwszy projekt, pierwszy Projekt z tej serii.
Napis Miłego Dnia pojawił się na budynku gospodarczym przy zbiegu ulic Grota Roweckiego i 20 stycznia należącym do spółdzielni mieszkaniowej Dobrzynka.
Bardzo fajnie, miło zostałem przyjęty i w sumie rozmawialiśmy o tym projekcie już w zeszłym roku, czyli pod koniec roku, gdzieś w okolicach jesieni, no ale z racji natłoku zajęć też nie miałem czasu go zrobić, ja chciałem w zeszłym roku. I w tym roku to było tak, że wczoraj zadzwoniłem, wczoraj załatwiłem i dzisiaj maluję, także bardzo ekspresowo. Mała ścianka, więc dużo czasu nie potrzeba, parę godzin realizacji i będzie po wszystkim.
Kolejny projekt z tej serii, jak przyznał Kruk, powstanie w bardzo fajnym i często uczęszczanym przez pabianiczan miejscu, gdzie konkretnie tego póki co nie zdradził. Stwierdził jednak, że praca przy tym muralu zajmie mu 2 dni. Pewne jest, że w każdej z 4 dzielnic miasta, Piaski, Centrum, Starówka i Bugaj, pojawią się murale z tej serii.
Każde osiedle będzie miało sukcesywnie 2, 3, tak jak Anioł Stróż, którego też niedługo zaczynam kontynuację, tym razem na Starówce, też nie zdradzę miejsca. Poszukujcie, bo będzie ciekawie, bardzo fajny Fox Terrier powstanie. Każda dzielnica dostanie w tym roku przynajmniej jeden taki napis, a jak się uda, to więcej. Z racji natłoku zajęć zawodowych mam trochę mniej czasu na takie rzeczy. Dzisiaj miałem jedno okienko jednodniowe, więc realizuję to, jutro realizuję kolejne zlecenie, więc
Mural jest kolorowy, dlatego przyciąga uwagę przechodniów. W dniu, kiedy powstawał, w kierunku pracującego autora padały miłe słowa. Jeden z przechodniów, przyglądając się pracy Adama Wirskiego, powiedział: „Brawo, panie Matejko”. Ludzie się zatrzymywali, podziwiali, pozdrawiali i dziękowali w ramach odpowiedzi na napis Miłego dnia.
dobór kolorów jest odpowiedni i uważam, że jest dosyć dobrze dobrany. Zwracając uwagę na pewno na tym skrzyżowaniu, mam nadzieję, że nie przyczyni się do żadnego wypadku, wręcz do troszkę zwolnienia tempa i nabrania pozytywu podczas dnia.
A ten potrzebny jest zwłaszcza teraz, w obecnym czasie, kiedy istniejąca sytuacja związana z wprowadzonym stanem epidemicznym nie napawa optymizmem. Dlatego miłego dnia, każdego dnia życzy wszystkim pabianiczanom Kruk.